trzydzieści pięć razy w koszu, trzydzieści cztery konkursy, jako młodo dziewięć razy pierwszo w konkurencji ze młodymi, a później jeszcze ją lotowali w tych lotach ze starymi na tych Quiraing, to w tam jeszcze zdobyła jeszcze raz siedem razy pierwszy konkurs, cztery razy w lotach starych, trzy razy z roczniakami. To młody co ze starymi wygrywa, tego jeszcze w taki sposób tego jeszcze nie było.
Tu nasz nowy zakup. Co zakup? Jak wiecie, zawsze szukamy coś najlepsze z najlepszych, żeby... Tu masz uch, szarfę mesa, ostry nóż na końcu.
Tu mamy tego starego, zero piąty rok, a tu mamy jego córkę, zero dziesiąty rok. Tak są razem sparzone. Ojciec ze córką.
Żeśmy kupili w ten sposób, żeby, żeby to w rodzinie uciągnąć, co uciągnąć w rodzinie. Mamy doświadczenie, że, że ojciec z córką to wychodzą zdrowe, całkiem zdrowe, młode. Gorzej, gorzej tutaj ciekawostka dla tych, co próbują w rodzinie. Najgorzej gorzej wychodzi dziadek z wnuczką, dziadek z wnuczką. Jak kiedyś rozmawiałem z jednym, z jednym znawcą od genów, to powiedział tak, że to, to normalne, że y, wnuczki mają dużo genów od dziadka. I ojciec z córką całkiem dobrze wychodzi. Chcieliśmy, żeby wrócić znowu na tą, na tą zortę gołębi Szelensa.
To jest oryginał tego samca, kupiłem na licytacji. Jego matka to jest jedna z najlepszych samic na świecie. Syna...
Tak przynajmniej na tej klatce pisało, a Przemek odczyta tu z rodowodu.
Mam. Jego matka jest Belg, zero pierwszy rok. Końcówka siedemset osiem. VAAL RAKETJE.
Fale to jest płowy, płowy.
Płowa, a polskie płowa rakiet. Wyhodowano od Gino Morels.
Ten hodowca nazywał się Gino Morels.
Wylatała trzydzieści cztery konkursy, w tym dziewięć razy pierwszy konkurs.
Ona
trzydzieści pięć razy była w koszu. Jedna z najlepszych samic w lotach Quiverein ze wszystkich czasów jest jego matka.
Była lotowana kilkakrotnie przeciwko roczniaki i stare gołębie. I ona jako młoda z tymi starymi zdobyła siedem razy pierwszy konkurs. Ta matka jego. Cztery razy pierwszy miała w lotach starych, ta matka jako młoda. I trzy razy konkurs pierwszy miała w lotach rocznych. Ona była lotowana od trzynastego maja do czternastego dziesiątego. Pięć miesięcy. Była kilka razy w tygodniu wkładana na te loty.
Do października, od maja do października.
Tak. trzydzieści pięć razy w koszu, trzydzieści cztery konkursy.
Ona była dużo lotowana na krótkie dystanse, prawda? Co na krótkie dystanse. I to w konkurencji ze starymi rocznymi gołębiami, a ona była jako młodo, co młodo. Potrafiła kilka, kilka razy zrobić pierwszy konkurs.
Jako młoda zdobyła dziewięć razy pierwszy, trzydzieści cztery razy konkurs. I później jeszcze zdobyła z tymi w, w lotach Quiwren ze starymi razem siedem razy pierwszy konkurs jeszcze.
Oni tam mają inny system lotowania, to, to, to nie jest taki jak w Niemczech.
Z młodymi zdobyła dziewięć razy pierwszy, a ze starymi siedem razy pierwszy.
To jest gołębi z Szolenca, tak?
szesnaście razy pierwszy konkurs miała jego matka. A jego ojciec znowu syn Kleine Bunter, syn mały kolorowy.
Na polskie przetłumaczyć.
Der kleine Bunter brachte es bei Werner Grundel innerhalb von drei Jahren auf fünfunddreißig Preise und fünfmal ersten Konkurs.
Na, na, przez trzy lata miał trzydzieści pięć konkursów i ile razy pierwszy?
Pięć razy pierwszy.
I pięć razy pierwszy.
Er ist ein direkter Sohn von Marcel mit achtzehn Mal erster Konkurs. Jest bezpośrednio synem jego ojciec od sławnego Marcel, który wylotował osiemnaście razy pierwszy konkurs. Den Werner Grundel beim ersten belgischen Meister Marcel Antonis kaufte.
Przetłumaczę.
I Werner Grundel kupił tego lotnika osiemnaście razy pierwszy konkurs u najlepszego hodowcy Belgii. Ojciec super wynik, dziadek super wynik i to całe pochodzenie, same najlepsze lotniki.
Znowu babcia jest wnuczka Lichte sto osiemdziesiąt bei Derrick saß das Beste vom Besten von Karl Schelenz. Jego babcia jest oryginał od Jos Derrick. On miał najlepsze gołębie od Karla Schelenza. Ona była wnuczka od Lichte sto osiemdziesiąt osiem. To jest sostra, stuprocentowo sostra National jeden. I, bu, i była też później na, na to parowana też na to. Na ta Schellenz znowu, żeby to było w rodzinie. Schellenz razy Schellenz.
Chcieliśmy, żeby nam to się powtórzyło, przecież to żeśmy zamówili, kupił Przemek i licytował i tego samca, i ojca, i córkę. Co ojca i córkę. Jeżeli chcecie przyspieszyć swoje gołębie i, i mieć na krótkie dystanse sprintery, co sprintery, to w, w tych gołębiach y, rodzice byli, byli te sprintery.
Tak.
Co byli te sprintery.
Jego matka jest nie do pokonania do dzisiaj, jedna z najlepszych lotników Q-Rain. Codziennie te matki, Belg zero pierwszy rok, siedemdziesiąt osiem, VAAL RAKETJE. Mit vierunddreißig Preisen und neunmal erster Konkurs, ohne Verdoppelung, to znaczy bez, nic nie liczone podwójnie, wszystko oryginalne,
To, to znaczy, jak zrobił pierwszy konkurs na przykład w oddziale, to nie liczona jest sekcja czy, czy inne, tylko, jed, tylko raz, raz.
tylko tak jest raz liczone.
Bo niektórzy,
Bei fünfunddreißig Einsätzen ist sie als Jungtier das wohl beste Quiraing-Weibchen aller Zeiten. Dazu wurde sie mehrfach verdoppelt gegen Jährige und Alttauben gespielt, wo sie nochmals siebenmal den ersten Konkurs, viermal bei den Alttauben und dreimal bei den Jährigen nach Hause flog. Man stelle sich einmal vor, vom dreizehnten Mai zweitausendeins bis zum vierzehnten zehnten wurde sie wöchentlich teils mehrfach für Quiraing eingekorbt und glänzte regelmäßig durch Spitze. To tak na polskie krótko, trzydzieści pięć razy w koszu, trzydzieści cztery konkursy, jako młodość dziewięć razy pierwszo w konkurencji ze młodymi, a później jeszcze ją lotowali w tych lotach ze starymi na tych Quiraing, to w tam jeszcze zdobyła jeszcze raz siedem razy pierwszy konkurs, cztery razy w lotach starych, trzy razy z roczniakami. To młody co ze starymi wygrywa, tego jeszcze w taki sposób tego jeszcze nie było.
że po prostu szybko ten gołąb dojrzewał, co dojrzewają, prawda?
Tak, to są takie loty, że te gołębie muszą, one nie lecą bandą do domu, one jak je wypuszczałem na startu, to one, każdy leci w innym kierunku.
Nie?
Każdy leci w innym kierunku. Bo kto by lecał bandą, to nie zrobi ani, ani e, konkursu, bo te konkursy trwa, trwają bardzo krótko.
To są gołębie, co e, się odłączają od stada, nie lecą ze stadem.
Tak, bo jak pierwsze konkursy robi, to on nadaje ten rytm, prawda?
Jego kupiłem na totalnej licytacji. Tego samca tutaj. Był też w internecie, to kolega to obserwował. To. I tutaj jest jego córka, ją też jeszcze udało mi się zakupić. Ona była też sprzedana, zadzwoniłem do tego hodowcy i mi ją sprzedał. Teraz mają już jajka, są razem sparzowane.
Niedługo się powinny kluć, bo już są ciemne jajka.
Jest to jego córka, tutaj ta z przodu, ta połowa. To jest piękna zbudowana. Sprinter.
Może niech się obrócą. Tu jest ta panienka.
To jest taka szczupła, taka.
Kolorem też. U, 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 u.
Najlepsze sprintery na świecie, rodzina.
I ojciec był super sprinter i matka od tego, od tego
Od tego lotnika.
starszego, tego.
Tak. On jest zero piątego roku. Numer tysiąc pięćset osiemdziesiąt cztery. Se wykluł szesnastego september dwa tysiące piąty. Jest to rodzina Premier.
Na, tak jest. My nazwy, nazwamy ich premier, premier. Tak żebyście mogli potem, jak dzwonić, dzwonić do nas, pytać się o te gołębie, to, to pamiętajcie, że to jest premier, premier.
Zamawiać, nie? Rodzina Premier.
Tak jak każdy zna
Naszego Ramzesa.
Kleopatrę, Ramzes, a to jest premier.
I Ramzesa. Piękny też taki. Matka najlepsza lotniczka w historii tej Quorain. Młoda wygrywała w lotach starych i rocznych. I bezkonkurencyjny.
A ojciec tak samo pełno pierwszych konkursów.
A, o, a ojciec znowu pięć razy pierwszy konkurs, trzydzieści pięć konkursy w ciągu trzech lat.
Tu całą parą jak stoją.
A jego dziadek osiemnaście razy pierwszy konkurs od Belgische Meister, to znaczy mistrz Belgii.
I jeszcze raz przypominam, że konkursy nie liczone są podwójnie czy tam potrójnie, że na przykład w regionie zrobi konkurs, to liczą i region, i rejon, i okręg, i, i oddział, i sekcja. Nie, nie, tu tylko raz liczone są te konkursy. Jak się tutaj w rodowodzie to zapisał właściciel, co właściciel zapisał.
I dalsze pokolenia tego gołębia byli też na, na tej słynnej belgijskiej stronie. I tam szli trzydzieści tysięcy euro i w górę.
Na licytacji, tak.
Na totalnej licytacji, tak.
Przez to, przecież my już my słyszeli o tym hodowcy i o tych gołębiach i załapali mi się na jedną licytację.
Fajne kolory, takie inne, inne niż nasze. Spróbujemy. Pociągniemy młode, a później można krzyżować, co krzyżować. U was też, jak masz gołębie, które lecą tylko z dalekich lotów, to bardzo mądrze by było tak, z tego skrzyżować z twoim, żeby przyspieszyć, co przyspieszyć, bo tyle pierwszych konkursów z obu stron, ze strony ojca i matki, to jest, to nie jest codzienność.
Tak jest. I sobie wyobraź, ona była trzynastego maja wkładana do czternastego września, października.
Października, października, przepraszam. To od maja do października.
I w ciągu pięciu miesiącach zdobyła ona trzydzieści cztery konkursy,
Nie, to
dziewięć razy pierwszy w młodach młodych i potem jeszcze dojdzie do tego siedem razy pierwszy w lotach starych.
w ciągu pięć miesięcy, pięć miesięcy to jest.
Tak. Kilka razy w tygodniu była wkładana.
Ładne mają upierzenie, w ręku fajne, śliskie. Widać, że, że ten hodowca, że ten hodowca ma, ma pojęcie. Widać, że tutaj tu nie śmierdziało na chemię. Zresztą każdy mistrz, kto dobrze lotuje albo bardzo dobrze, to na pewno nie daje lekarstw. Mówią tak, bo z tego, z tego mają, z tego mają zyski, co zyski.
Bo i tak nie wierzą, nie? O. A co tam będziemy gadać? Każdy robi jak uważa.
Ale to tak jest.
I nasze gołębie nie potrzebują tych lekarstw. A, to...
Tak samo będą dalej prowadzone.
A znowu tego matka najlepsza na świecie lotniczka w lotach krótkich. Pochodzi znowu po Belgach, dziewięćdziesiąty szósty rok i Belgu dziewięćdziesiąty piąty rok. Super Vererber, unter anderem Vater des Superweibchens VAAL RAKETJE.
Mówi, że dobrze, dobrze przekazywała, co dobrze przekazywała.
Wszystko na tym. No to z ojca strony po matce, a z ma matki strony znowu jest Van Ligest. Dies reine Ligestäubchen wurde bei George Gewort angekauft. Ein Glücksgriff. Że to był bardzo szczęś-, szczęściowy zakup. Najlepsze gołębie Belgii i najlepsze gołębie Szaleńca.
Pokazaliśmy panu co, państwu coś, coś nowego i z koloru, i, i ze sprinterów, co ze sprinterów. Od czasu do czasu zakupujemy jakieś pojedyncze sztuki, jak Finekę czy ci. Finekę tak samo była babcia uznana na, lep-, na, na lepszą na świecie, co na świecie. Tutaj super z obu stron ojciec i matka sprintery, co sprintery. Także żeby coś dołączyć i, i wypróbować.
Żeby jeszcze przyspieszyć i tak dalej.
Einer der, die Mutter ist einer der besten Tauben des Quirinrennens aller Zeiten, wurde mit Alten geschickt und gewann bei den Al- Alten siebenmal erster Konkurs und als Junge neunmal erster Konkurs. Tu jego córka.
Która będzie jego partnerką. Jest już, nie będzie, tylko jest.
Super Zuchtpaar Premier.
Premier. Premier linie. Dużo wrażeń na naszej stronie i do zobaczenia. Co do zobaczenia.